To było dobre śmieszne. Nie no, widzowie, bitch please tak zwane.
Ja idę
Zabiję go. Mam bombę.
Spoko masz? Ja był w wencie. Ja rampę wyszedł.
Jedę do przodu.
Wenta zabijesz?
Zaraz zabijam, no.
Leży.
Leży.
To ten? Tak.
Tak, tak, tak. Ja był rampa wyszedł.
Ja się zapędzę, nie wyjdę, mogą być
na heaven nawet, uwaga.
Leży kwadrat.
Pod łącznikiem jeszcze jeden.
Przeżyj, Mateusz.
Ławka, ławka. Gala, zero,
Ty kurwo!
Ja jestem ruchacz, tylko potrzebuję pod łącznikiem.
Close left, close left, close left! Yes, here, close, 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 close! Very close, very close, left! Behind you, kurwa!
Ale kino, ty.
A V P, A V P mid, A V P mid. City close, city close.
I'm planting.
I will kill him, wait.
Co jest?
Nice, no.
Ja... Nie słyszę nic. Przez godzinę nic nie słyszę.
Window. Window out.
Outdoors. Ej, ja po flashu nie słyszę nic godzinę, kurwa.
Znaczy no to jest kurwa hit, nie? Że typy tak odpalone biegają, że to jest szok. To ten typ też odpalony jest teraz? Nie wiem, ale u mnie to kurwa takie gówno haksy grają. Mogę wyciszyć? Nie, nie da rady.
No może, że dach zielony. Ale... Aha, no to normalne, normalne to jest kurwa.
Bo ja jestem tak zajarany tym nowym Battlefieldem. Ja pierdolę, ja się nie mogę doczekać, kiedy to wyjdzie. dziesiąty październik. Jezus Maria. Nie mogę się doczekać, nie? Naprawdę, nie mogę się kurwa doczekać.
Kurwa, no! Jedzie mi, kurwa! Ja pierdolę, rozpierdolę się kurwa. Ramp, ramp something. O kurwa. Kurwa. Od razu lepiej.